Termostat finansowy to jest podświadomy poziom pieniędzy, przy którym czujesz się bezpiecznie. Oczywiście podświadomie. Nawet jeśli chcesz zarabiać więcej, to podświadomość często zatrzymuje cię na tej znanej kwocie, bo większe pieniądze mogą wywołać wewnętrzny lęk, napięcie, poczucie zagrożenia. No i dzieje się to w taki sposób, że za każdym razem, jak masz jakąś większą gotówkę, nagle coś ci się psuje albo masz jakiś nieoczekiwany wydatek, żeby wrócić do starego pułapu. I do tego ćwiczenia przygotuj sobie proszę kartkę i zapisz sobie na niej kwotę, którą chcesz osiągnąć, wyższą oczywiście niż ta, na której jesteś teraz. To będzie nowy poziom, z którym będziemy dzisiaj pracować. I nie chodzi o to, żeby ją wymuszać w jakikolwiek sposób albo życzeniowo sobie afirmować, bo nie na tym to polega, nie do tego jest EFT. EFT jest do uwalniania ze starych schematów, do uwalniania programu biedy, programu ubóstwa, programu stresu, lęku przed pieniędzmi. I chodzi o to, żeby twoje ciało, twoja podświadomość mogły zacząć oswajać się z tą nową kwotą jako bezpieczną, wewnętrznie bezpieczną. Zaczynamy. Głęboki wdech i wydech. I punkt karate. Powtarzaj za mną. Pomimo że mój finansowy termostat zatrzymuje mnie na poziomie kwoty, podaj kwotę, i moje ciało boi się wyjść poza tę kwotę, to teraz głęboko i całkowicie akceptuję siebie. Pomimo że większe pieniądze wywołują we mnie wewnętrzny lęk, napięcie albo stres, to pozwalam, aby ten stary program został dziś uwolniony. Pomimo że przez lata żyłam w trybie braku i przetrwania, żyłam w schemacie biedy, to teraz wybieram bezpieczne przestawienie mojego finansowego termostatu na wyższy poziom. Wdech, rozluźniający wydech, opuść ramiona i czubek głowy. Ten finansowy limit kwoty, powiedz jakiej?
Brew. Ten niewidzialny sufit. Bok oka. Ta granica pieniędzy. Pod okiem. Ten stary próg bezpieczeństwa. Pod nosem. Ten zapis w mojej podświadomości. Broda. Ten finansowy termostat na niskim poziomie. Obojczyk. Ten znany poziom pieniędzy. Pod pachą, do którego wciąż wracam i wracam. Gama. Dziękuję sobie, że otwieram się na zmianę swojego termostatu finansowego. Czubek głowy. Cały czas żyłam w tym lęku przed większymi pieniędzmi. Brew. Ten nieuświadomiony lęk przed stratą finansową. Bok oka. Ten lęk przed odpowiedzialnością. Pod okiem. Ten strach przed zmianą. Pod nosem. I ten program biedy, który ciągnęłam przez tyle lat. Broda. I ten program przetrwania. Obojczyk. Ten stres zapisany w moim ciele, w moich komórkach. Pod pachą. Pozwalam temu odejść. Gama. Już mogę to bezpiecznie uwolnić z mojego ciała. Wdech, wydech. Czubek głowy. Mój finansowy termostat się rozluźnia. Brew. Stary limit puszcza. Bok oka. Moje ciało uczy się nowej normy. Pod okiem. Nowa kwota może być dla mnie bezpieczna. Podaj kwotę. Pod nosem. Mogę mieć nową kwotę. Może być to dla mnie bezpieczne.
Broda. Otwieram się na ten nowy poziom pieniędzy w moim życiu. Obojczyk. Już nie potrzebuję lęku i napięcia. Pod pachą. Zgadzam się na tą kwotę spokojnie i stabilnie. Gama. Mój finansowy termostat został dziś poruszony. Wdech, wydech. I czubek głowy. Pozwalam sobie na większą kwotę w moim życiu. Brew. To dla mnie bezpieczne mieć taką kwotę. Podaj kwotę nową. Bokoka. Moje ciało się uspokaja, gdy widzi, słyszy, czuje tę kwotę. Pod okiem. Mój mózg uczy się nowej normy finansowej. Pod nosem. Mój finansowy termostat jest na wyższym poziomie. Broda. Pozwalam sobie na większe pieniądze w moim życiu. Obojczyk. Jestem wystarczająca, żeby tyle mieć. Pod pachą. To dla mnie bezpieczne i całkowicie naturalne mieć nową kwotę. Gama. Jestem bezpieczna z wyższym termostatem finansowym. Wdech i rozluźniający wydech.